Witam, z tej strony gewyckler, a to jest kolejny odcinek z serii LEGO Indiana Jones The Adventure Continues. Powiedziałem dwa? Ściszę sobie trochę słuchawki, żeby nie ogłuchnąć. Ok, wznowienie. I jedziemy dalej. Aha, cholercia jeszcze. Nie przebranie, przebranie jest takie bez sensu. Obrzydliwe pieniądze. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem to, że pieniądze same się przyciągają, jak coś rozwalisz. Ale to jest tylko takie moje zgadywanie. Jest bardzo możliwe, że to nie jest to. Tak, tutaj są złote pierdzielniki do... A propos. I to się właśnie tak buduje. I w każdej planszy jest takie coś, rozwalasz się, z tego buduje i potem jest, z tego się tworzy level, z którego możesz milion uzbierać. Świnie. O właśnie, tu jest levelek. Tak mi się wydaje. Tu była głowa Sfinksa. O, tutaj, o ile się nie mylę, trzeba ją wykopać, ona spadnie tutaj. No i my tymczasem jumpimy do środka. Tak, to jest plansza. Miecz świetlny. Frajer. <laughs> A, lo. O, ziomuś. Płonące pośladki z Heroesów trójki. <laughs> Nie. Kij od miotły to był. Okej. Węże musimy rozwalić. Kij, że macham wężem, no ale... Nie, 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 jeszcze nie. Najpierw, o właśnie. Już jest prawdziwy poszukiwacz. Ciaps. Tudzież dziaps.
To można jakoś tam... No proszę, rozwalamy starożytny Egipt w miniaturce. Zarąbiście to jest zrobione. Przypominam, znowu zresztą, że nie pamiętam tych odcinków, więc jest to blind run po prostu. Pewnie grałem te plansze, ale nie pamiętam ich. W ogóle ich nie pamiętam, więc... Okej. To będzie trzeba popchnąć to. No nieważne. Zróbmy to. A, przecież tu było do pociągnięcia coś. Okej. Co to jest? Ciemna twarz. No. Ciężki krążek. Gdzie to ma być? Nie tutaj. Lecz tutaj. O, pochodnia. O, do tego najlepiej przesunąć to. No proszę, czyli można to rozwalić jednak. <clears throat> Może jednak. Nie próbowałem szczerze nawet. Wow. Najfajniejsze jest to, że ktoś musiał zbudować to naprawdę, żeby zobaczyć, czy to naprawdę da się zbudować. Szacun dla tego kogoś. Szczerze to mu zazdroszczę, bo sam bym chętnie naprawdę budował te wszystkie pomysły stąd. No gin. Naprawdę, kurde, klocki Lego to jest coś. Aha, nie zauważyłem tego.
Hopsa. No proszę. Jak to sprytnie wymyślone mają. No, bierzemy to sobie i do góry pomykamy. O proszę. I chyba nie pozostaje już nic innego jak panie Indiana Jonesie. No właśnie, użyć tego. To się odbija i trafia w to. No i ładnie. Aha. I to się zawali. Albo i nie, po prostu nas zrobi nam schodek. Też sprytnie. Wow. Wow. Nie pamiętałem tego. <laughs> Jak zwykle. Akcencik komediowy musiał się wszędzie wkraść. Holy shit, mamy zagiń. O, nie widzimy Niemca w tle. I chyba... No to. O, nie, nie, ach. Właśnie, właśnie. Ale jako że statusik już mamy. Ale myślę, że kasa się i tak przyda. O Boże, nawet nie wiecie, jak bardzo to jest podobne do planszy z pierwszej tej z gry. No ale właściwie co tu się dziwić, skoro właściwie tak wygląda film.
No jest jakaś włócznie. Tymczasem pozbierajmy sobie to. Okej, jedna pochodnia. Z racji tego, że Indiana Jones sra przed wężami, muszę to dniom robić. Druga pochodnia. Ciągniemy. No i włócznia. Kwic. No. Rzucaj, koleżanko. Jest. 3D! Prawie. Prawie w oczy mi wleciały. Chciałbym zjeść, na pewno. To tak, to na pewno. Nie. Nie miałeś tym rzucać, tylko dźgnąć tak powietrze. Dzik od Marion. Tak, dobrze pamiętam, Marion. Zabiło mnie. What now? Nie no, trzeba tutaj wskoczyć jakoś. Dobra, to rozwala. No przecież jeszcze tu było. Tej wajchy jeszcze nie ciągnęliśmy, Jezu. Skleroza. Już nie pamiętam, co ja robiłem. Panie padzie. No man. No myślę, że ten będzie lepszy, błagam cię, tylko nie sraj. No man. Nie wnikam w twoją sierotowatość, Indi. What the fuck? Chwyć się. Dobrze. Brawo. Okej. A co ty dało?
A. Ale urwał. Boże, ale urwał. Swojego czasu internet był tego pełen. O. Hello. Ha, zdjęcia turystyczne można by robić. No właśnie. No, azymut. Dobra. O, to jest już część naszego świata ogólnego. Okej, man. Kunie. Czegoś będzie można kupić te postacie. Bo skoro oni się z nami nawalają, to musi się dać kupić tę postać. No. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No ile mam na was czekać? Gdzie jest ktoś, który się sprzeda? Nieważne. Wiemy tylko, że przeskoczę koniem, to se. Dobra. Dlaczego spadłem? Bo tam jest następny levelek. Tak podejść to jeszcze bliżej pało. Dobra, nieważne. To było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie. Jest wyspa. Dawajcie to, jak wam się podobało. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.